U nas się nazywają te maszyny D F M, czyli tak zwane, e, powszechna nazwa fotokioski. Za pomocą tych urządzeń możemy sobie zamówić każdą u nas usługę, ale to, o czym rozmawiamy, no to zdjęcia, najpopularniejsza u nas usługa, jedna z popularniejszych, to, e, zdjęcia natychmiastowe. Więc z każdego nośnika, czy to jest płytka od płytki poprzez pendrive'a, kartę pamięci czy telefon, tak dzisiaj popularny, możemy sobie od razu wywołać zdjęcia. Zdjęcia w różnych formatach, jest to mm, usługa natychmiastowa, więc zdjęcia mamy od razu, nie musimy czekać.
Rozumiem, że to zależy też troszeczkę od ilości zdjęć. Coś nas tu ogranicza?
No, w zasadzie nie, nie, w zasadzie nic nas nie ogranicza. Mamy, no chyba że chciałby ktoś sobie jakiś fotoplakat wielki wywołać, no to już musiałby, zrealizujemy taką usługę w naszym laboratorium, a na miejscu wywołamy zdjęcia od tak popularnej odbitki, jak najpopularniejszej, jak, jaką jest dziesięć na piętnaście, poprzez większe trzynaście na osiemnaście, piętnaście na dwadzieścia i plakacik mały dwadzieścia na trzydzieści.
Wszystkie dostępne karty, jakie są do urządzeń przenośnych, telefony komórkowe również.
Tak, każda. Tak, tak. Mamy tutaj kabelki, więc klient nie musi przychodzić do nas z własnym kabelkiem, tylko mamy każdy najpopularniejszy kabelek. E, Z telefonu możemy też przesłać zdjęcie poprzez Bluetooth, więc tutaj w zasadzie nic nas nie ogranicza.
A co jeżeli chodzi o koszt takiej usługi?
Koszt, y, odbitka na miejscu, y, jeżeli to jest jedna, kilka sztuk, no to złoty trzydzieści dziewięć. Przy większych ilościach jest stopniowanie ceny, cena wtedy maleje, czyli przy większej ilości, na przykład złotóweczkę i dziewięć groszy, y, zapłacimy. Tylko podkreślam, że to jest, y, usługa natychmiastowa, bo też jeżeli klient ma większą ilość zdjęć, no to też możemy zaoferować korzystniejszą jeszcze usługę, tylko że trzeba dwa dni robocze poczekać.
Korzystając z tych maszyn, proszę powiedzieć, jakim zainteresowaniem się cieszą? Faktycznie jest zainteresowanie, ludzie sami przychodzą, wywołują?
Tak, do, tak, tak. Dosyć, dosyć duże jest zainteresowanie.
I to nie jest nic skomplikowanego, rozumiem, że...
Nie, nie, ale jeżeli nawet jakby klient napotkał jakieś problemy, my zawsze tutaj służymy pomocą.